Cześć, witam Was w salonie Dwa Kółka. Jak wiecie, mieścimy się w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Nasz salon jest największym salonem sprzedaży na Pomorzu i Kujawach. Sprzedajemy motocykle, skutery, kłady, krosy, rowery i sprzęt ogrodowy. Całą naszą ofertę znajdziecie w naszym sklepie internetowym na salon dwa kółka kropka p l. Pamiętajcie, wszystkie nasze towary możemy wysłać na cały kraj, przyjeżdżają do Was złożone, gotowe do jazdy po przeglądzie zerowym. A sprawę sprzedaży ratalnej załatwicie u nas bez konieczności wychodzenia z domu. Na początek kilka informacji. Zawsze staram się na bieżąco, y, przekazać Wam, co z dostaw ma do nas dojechać, bo to są najważniejsze informacje w tych czasach, kiedy brakuje motocykli. A więc, po pierwsze, od niedawna jesteśmy autoryzowanym dealerem firmy Peugeot. Całą gamę skuterów Peugeot znajdziecie na salon dwa kółka kropka p l albo u nas w salonie. Po drugie, dotarły do nas długo oczekiwane krosy X B trzydzieści dziewięć w pojemności trzysta, trzydziestokonne, chłodzone cieczą na kolach, kołach dwadzieścia jeden osiemnaście, jak również motorowery firmy Junak model dziewięćset jeden. I po trzecie, najnowsze informacje z firmy Romet. Już jutro lub w poniedziałek dociera do nas dostawa samych nowości z firmy Romet. Będą to pierwsze modele z kolekcji U M Motorcycles. Y, tam będą modele Renegade Sport w trzech kolorach. To jest model wzorowany na M dwanaście Vintage. Zobaczymy, jak przyjedzie, jak to będzie wyglądało. Dojedzie do nas również w tej samej dostawie długo oczekiwany model motorower w formie ścigacza Arrowfly pięćdziesiąt. Był parę lat temu u nas w salonie, ale od paru lat go nie było. Motorower Arrowfly pięćdziesiąt. I trzecią pozycją, jaka do nas dojedzie, to jest motocykl z firmy Bajaj. Jak wiecie, Romet już od jakiegoś czasu mocno współpracuje z firmą Bajaj, pisze się Bajaj. E, I Bajaj Pulsar sto dwadzieścia pięć dojedzie do nas, e, model N S sto, N S sto dwadzieścia pięć z rocznika dwa tysiące dwudziestego drugiego. Te modele, te trzy modele dojadą do nas już bądź jutro, bądź w poniedziałek. A w kolejnej dostawie otrzymamy Scramblera sto dwadzieścia pięć, otrzymamy V Z pięć, Zipa, y, V Z pięć oczywiście w pojemności sto dwadzieścia pięć. Czekamy również na, z tego rocznika na modele A D V sto dwadzieścia pięć i Ogar Cafe pięćdziesiąt. I na sam koniec, jak zawsze, bardzo proszę o subskrypcję naszego kanału na YouTubie.
Dzisiaj prezentujemy Wam quada z homologacją drogową, homologacja T trzy B, model Linhai M pięć sześć pięć L. Jak wiecie, nasza firma jest autoryzowanym dealerem takich firm quadowych jak C F Moto, T G B, Access Motors, e, Linhai, Segway. E, oczywiście prezentujemy Wam najlepszego Linhaia, jaki jest, model M pięć sześć pięć, uwaga, w wersji premium. To, co, co, co to znaczy wersja premium, to powiemy za chwilę. Najpierw kilka danych o tym kładzie. Czterosuwowy, jednocylindrowy S O H C z wtryskiem paliwa Delphi. Pojemność pięćset centymetrów sześciennych, zapłon E Q, chłodzenie cieczą plus wentylator elektryczny. Układ napędowy dwa razy cztery, cztery razy cztery przełączany elektrycznie, skrzynia biegów automatyczna, wariator z biegiem wstecznym, yy, plus hamowanie silnikiem. Przenoszenie, y, dyf-, blokada dyferencjału z przodu, bo tutaj mamy wersję T trzy B, oczywiście na homologacja jest na ciągnik rolniczy, czyli możemy prowadzić ten pojazd bądź pos-, posiadając prawo jazdy na samochód, bądź na ciągnik rolniczy. Zawieszenie z przodu niezależny MacPherson, z tyłu I R S, niezależne podwójne wahacze. E, dalej amortyzatory hydrauliczne z regulacją napięcia wstępnego sprężyny. To są z przodu, z tyłu również hydrauliczne z, napie-, z regulacją napięcia wstępnego sprężyny. Hamulce z przodu, dwa razy tarcza hydrauliczna, e, dwa razy tarcza oczywiście hydrauliczne, z tyłu pojedyncza tarcza hydrauliczne plus hamulec postojowy. Opony z przodu dwunastki dwadzieścia pięć razy osiem, z tyłu dwunastki dwadzieścia pięć razy dziesięć i wymiary. Długość całkowita dwa dwieście trzydzieści, szerokość tysiąc sto sześćdziesiąt, wysokość tysiąc dwieście sześćdziesiąt pięć, całkowita i wysokość do siedzenia dziewięćset milimetrów. Rozstaw osi tysiąc czterysta pięćdziesiąt pięć milimetrów, masa sucha trzysta osiemdziesiąt cztery kilogramy, zbiornik paliwa czternaście i pół litra. No i tutaj wyposażenie w wersji standard, cyfrowy wielofunkcyjny wyświetlacz, e, z funkcjami obrotomierza, prędkościomierza, maksymalnie osiąganej prędkości, e, kontrolki napędu cztery razy cztery, przegrania, przegrzania silnika, e, poziomu paliwa, oleju silnikowego, kierunkowskazów. E, elektryczne wspomaganie kierownicy, elektrycznie przełączany napęd, e, Wyciągarka elektryczna z pilotem, osłony dłoni, dwuosobowe siedzisko, podnóżki oraz uchwyty dla pasażera, światła L E D do jazdy dziennej, podwójne reflektory projekcyjne, sygnał dźwiękowych włączonych kierunkowskazów, schowek pod tylnym bagażnikiem i gniazdo U S B. I teraz jeszcze przed uruchomieniem, co to znaczy wersja premium? A więc po pierwsze, osłony od spodu kłada. Zamocowane osłony, które ochraniają nasz kład i przed błotem, i przed jakimiś uderzeniami, przed kamieniami, dosłownie przed wszystkim. Dalej z przodu, jak jesteśmy, dodatkowe oświetlenie. Za chwilę je zademonstrujemy. No i teraz, co tutaj mamy dalej? Może z tej strony kufer. Oryginalny kufer zamocowany na tylnym stelażu, pojemnik, kanister na paliwo, podgrzewane siedzenie, podgrzewane manetki, podgrzewany kciuk i co tu jeszcze? Uchwyt na telefon. Tutaj mamy włączanie przedniej, przedniej L E D. I to by było wszystko to, co wchodzi w wersję premium. Za chwilę to wszystko zademonstrujemy. Poprosimy o uruchomienie kłada. Czyli naprawdę tych dodatków jest sporo. O, tutaj elementy sterowanie ogrzewania, wyciągarka, sterowanie wyciągarką. Tutaj mamy uchwyt na telefon. Ok, poprosimy o włączenie przednich świateł i L E D. Tak jest. Tylny kufer firmy SHARK. Ok, dziękujemy bardzo. W naszej ofercie oczywiście znajdziecie inne pojemności kładów Linhai. Mamy y, najbardziej popularną trzysetkę z napędem cztery na cztery. Mamy również pięćsetkę. No, mamy na miejscu sporo kładów również z T G B i z C F Moto. Jeśli ktokolwiek chciałby, jest zainteresowany, zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Zapraszam również wszystkich na nasz Facebook i Instagram. Tam zamieszczamy filmy i zdjęcia z produktami, które Wam proponujemy. I na koniec jeszcze raz bardzo proszę o subskrypcję naszego kanału. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.
Cześć! Witam Was w salonie Dwa Kółka. Jesteśmy w Nakle nad Notecią, trzydzieści kilometrów od Bydgoszczy, a mieścimy się tuż przy obwodnicy Bydgoszcz-Piła. Dzisiaj trochę inaczej. Zrobimy z Wami spacer po naszej firmie. Ten materiał ma służyć dwóm celom. Pierwsze to takie, że jak przyjeżdżacie do nas, żebyście wiedzieli, w jakie miejsce, po jaki towar macie się udać, dlatego że jest u nas trochę towaru na firmie, jak sami zobaczycie. A drugie to po to, żebyście zobaczyli, jaki towar i ile różnego towaru czeka na Was w naszym salonie. A więc wjeżdżamy na plac, staniemy w centralnym miejscu na środku. Jesteśmy na środku placu i zaczynamy od tego, co w tej chwili kamera ma za plecami, czyli kłady sto dwadzieścia pięć. Tutaj mamy pomieszczenie, w którym posiadamy wszystkie kłady pojemności sto i sto dwadzieścia pięć na kołach od siedmiu do ośmiu. Są tutaj modele Bigfoot, Forcraft, Commander, Avenger. Cały czas tych kładów przybywa, jedne się sprzedają, drugie wjeżdżają. Jest tego naprawdę sporo. Szczegóły oczywiście na naszej stronie internetowej salon dwa kółka kropka p l. To jest pierwszy, pierwsze duże pomieszczenie. W kolejnym, drugim pomieszczeniu, w tych trzech niżej, stoją krosy. I tu są najróżniejsze krosy. Tutaj mamy krosy na kołach siedemnaście czternaście, modele z Mikilona, modele, proszę, możesz tam wejść do środka, modele X B sześćdziesiąt sześć z X-Motosa, Jaguar, Viper, sześćset siedem, X B osiemdziesiąt siedem. Cały czas składamy, cały czas coś się pojawia. Oczywiście modele z Kayo. Jest tego naprawdę dużo. Kolejne pomieszczenie to są krosy na mniejszych kołach czternaście dwanaście. No tutaj akurat y, poskładaliśmy trochę tych maszyn, więc nie wejdziemy nawet do środka. Mamy tutaj modele X T R-a, modele z X-Motosa X B dwadzieścia siedem. Y, Tam z tyłu widać jeszcze krosy na kołach dziesiątkach dla najmniejszych, modele siedemset jeden i siedemset cztery to są pięćdziesiątki. Tutaj mamy również modele Kayo. Y, To jest wszystko na mniejszych kołach. I w kolejnym, trzecim stoją już z tyłu również mniejsze krosy. Tam są na dziesiątkach model siedemset pięć, siedemset dwa, siedemset cztery i potem na trochę większych kołach na dziewiętnaście szesnaście modele Viper, X B trzydzieści osiem, R F Z, tu mamy Pitganga z Kayo i tu są krosy. Wracamy teraz na środek placu.
Czyli w momencie, kiedy przyjeżdżacie do nas i chcecie zobaczyć, y, quady bądź krosy sto dwadzieścia pięć lub mniejsze, możecie spokojnie tutaj zacząć oglądać. Kolejnym pomieszczeniem jest pomieszczenie, z tej strony prosimy kamerę, gdzie mamy u góry napis quady i krosy. I tutaj w tym pomieszczeniu mamy tylko i wyłącznie quady z homologacją od pojemności trzysta. I zapraszam kamerę do środka. Tutaj mamy wszystkie quady z homologacją od pojemności trzysta do tysiąca. No i tak szybko przelecimy. Po prawej stronie modele C F Moto pięćset dwadzieścia, modele T G B sześćset, e, dalej Linhai Pro Max, Linhai trzysta, C F K czterysta pięćdziesiąt, tutaj. Dalej mamy T G B tysiąc L T, obejrzymy to sobie jeszcze z przodu, e, Segwaye, e, również quady, w które weszliśmy w zeszłym roku i dobrze je sprzedajemy, C F Moto tysiąc i C F Moto osiemset, a na środku Bashan i Magnum, najmniejsze quady z homologacją drogową. Tam w oddali również widać kufry, e, do quadów z homologacją. Tutaj mamy tak zwane duże quady. Wychodzimy z tego pomieszczenia i teraz przechodzimy do kolejnego pomieszczenia, które znajduje się za, y, otwartymi pomieszczeniami z krosami. Tutaj to pomieszczenie ogólnie też powinno być otwarte, ale mamy wiadomo wiaterek. To jest pomieszczenie z quadami bez homologacji. Tutaj mamy wszystkie quady, które nie posiadają homologacji drogowej, ale są to quady większe, na kołach dziesiątkach. I tak po kolei modele Forcraft na kołach aluminiowych, Forcraft czarny na kołach stalowych, Forcraft militarny, Forcraft czarny na kołach, em, aluminiowych. To jest, e, pojemność, pojemność, e, dwieście pięćdziesiąt i Forcrafty wszystkie są z automatyczną skrzynią biegów. Występują w dwóch wersjach kolorystycznych. Kiedyś jeszcze była wersja, e, żółta, ale w tej chwili nie ma. Dalej mamy Magnumy dwieście pięćdziesiąt bez homologacji. To mamy jedną wersję i drugą wersję. Dalej Baszany dwieście pięćdziesiąt. To są te same quady, które występowały w pomieszczeniu z dużymi quadami z homologacją, tylko tam po prostu nie mamy tyle miejsca. I z tej strony mamy modele Hammer. Hammer dwieście pięćdziesiąt, Hammer dwieście i Hammer sto pięćdziesiąt. To są quady duże, bez homologacji, no za wyjątkiem tych baszanów z tyłu, które też posiadają homologację drogową. No i teraz przechodzimy znowu na środek I wchodzimy do głównego pomieszczenia, w którym znajduje się biuro obsługi klienta i tam znowu opowiem, o jeszcze tutaj z tej strony proszę na rzut okiem na nasze pomieszczenie z kładami od strony szyby. Tu mamy modele T G B, T G B tysiąc L T, T G B sześćset L T X, Segway sześćset Snarler, tu też również Segway, ale z homologacją T trzy B, C F Moto tysiąc i C F Moto osiemset U-Force. I wchodzimy teraz do środka przez główne wejście. Jesteśmy teraz w tej chwili przy głównym wejściu. No i teraz znowu mamy rozwidlenie, zapraszam do środka. Jeśli ktoś szuka rowerów, za chwilę pójdziemy, udaje się na swoją prawą stronę, a my idziemy w lewo. Po lewej stronie najpierw jest dział ogrodnictwa, czyli mamy ciągniczki ogrodowe, kosiarki. Tutaj mijamy również skutery Peugeota, które stoją u nas na samym przodzie. Skutery Peugeota cały czas do nas dojeżdżają. Mijamy kosiarki, jesteśmy autoryzowanym dealerem Stigi i Husqvarny. Mamy bardzo dużo sprzętów. Tutaj również ciągniczki, pilarki z Husqvarny, myjki, kosy. Tutaj wszystko znajdziecie. I wchodzimy do pomieszczenia, gdzie znajdują się wszystkie motocykle, motorowery i skutery. Mamy to tak ustawione, że po lewej stronie przy ścianie stoją same motorowery, a przy ścianie blaszanej, zewnętrznej stoją same motocykle. Idziemy dalej, a tutaj po schodach schodzimy na dół i widzimy tutaj już sporo miejsca pustego, dlatego że motocykle zostały posprzedawane. I w tym momencie widzimy skutery. Parę słów o skuterach, jak będziemy wracali, powiemy o motorowerach. Z tej strony mamy skutery sto dwadzieścia pięć, modele Quantum i Falcon, a po prawej stronie pięćdziesiątki. Jedziemy. Quantum pięćdziesiąt, Falcon pięćdziesiąt, R X L pięćdziesiąt, Junak sześćset siedem, yy, Veracruz z firmy Zipp, wszystko pięćdziesiątki. Dalej modele sto osiem z Junaka, model sto sześć. Yy, dalej Bassa, yy, Galaxy z firmy Barton, Cityline z Rometa. Tutaj mamy pojazd Faster Max, to jest pojazd z homologacją, z certyfikatem medycznym, że nie musimy go rejestrować, oraz pojazdy marki Tres. Tutaj skutery pięćdziesiątki z firmy Zipp. Idziemy do góry, parę słów o motocyklach i motorowerach. W naszej firmie znajdziecie motocykle i motorowery z firm Barton, Junak, Zipp i Romet. To są cztery główne firmy, którymi handlujemy.
No i pozwolę sobie tak szybciutko z prawej strony zaczynamy. Blade z firmy Barton, schłodzony cieczą nowy motocykl, to są wszystko motocykle sto dwadzieścia pięć. Pro X T R S, ostatnia sztuka z firmy Zipp, to jest Z X T sto dwadzieścia pięć, Torku Devil sto dwadzieścia pięć, Soft Chopper sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym i bordowym, Junak S C sto dwadzieścia pięć, Barton Hyper, ostatnia sztuka w kolorze czerwonym, tutaj S C M B sto dwadzieścia pięć z firmy Romet, K sto dwadzieścia pięć z firmy Romet, e, Classic sto dwadzieścia pięć, e, z firmy Barton, ostatnia sztuka M dwanaście Vintage w kolorze brązowym, Junak sto dwadzieścia jeden, czyli sto dwadzieścia pięć w kolorze czarnym, M dwanaście Cafe, Junak M piętnaście, Junak M czternaście, Junak M jedenaście Cafe, Romet K sto dwadzieścia pięć, Junak sto dwadzieścia jeden. Tutaj mamy dwie sztuki, y, Malaguti Dune oraz Dune X i na samym końcu M dwanaście Cafe. I teraz proszę jeszcze o przybliżenie na motocykle i przejdziemy od tamtej strony, pokażemy motorowery. Mamy też bardzo dużo motorowerów. I pokrótce Romet Hard pięćdziesiąt, nowość od zeszłego roku, z zeszłym roku, Sprint pięćdziesiąt, Barton F R w kolorze niebieskim i czarnym, J Z V bordowy, Romet Ogar, to są wszystko pięćdziesiątki, Ogar pięćdziesiąt, Volcano bordowe w pięćdziesiątce, J Z V najtańszy motorower w pięćdziesiątce, Junak dziewięćset sześć, Ogar dwieście dwa niebieski, Ogar dwieście dwa zielony, Cafe Racer w pięćdziesiątce, to jest nowość z Bartona z zeszłego roku, J Z V pięćdziesiąt, Barton Sprint, Junak dziewięćset pięć w kolorze czerwonym i niebieskim, Junak R A F pięćdziesiąt w kolorze, e, czarny mat oraz grafitowy mat, e, Barton Sprint niebieski, Oga-, Ogar dwieście dwa pomarańczowy, Junak dziewięćset dwa wiśniowy, Barton Sprint R S zielony i Z X T pięćdziesiąt w kolorze, w kolorze zielonym oraz dziewięćset sześć w kolorze czarnym. Wychodzimy z tej części i przejdziemy na, y, część, y, z drugiej strony. Czyli jeszcze raz, znajdujemy się w tej chwili przed wejściem. Jak idziecie na prawo, macie część ogrodniczą, a głębiej wchodzicie do motocykli, skuterów, motorowerów. Teraz idziemy w tą stronę. Mamy tutaj wszystkie krosy w pojemności dwieście pięćdziesiąt. Za krosami bardzo szeroki wybór kasków offroadowych. Jeśli chodzi o krosy, oczywiście wszystko dwieście pięćdziesiąt, Defender, X-Motos X B osiemdziesiąt osiem, K T cztery, N T X dwieście pięćdziesiąt z Bartona, to jest Apollo R F Z, dalej X B trzydzieści dziewięć w pojemności trzysta oraz X B trzydzieści dziewięć w pojemności dwieście pięćdziesiąt, R F Z Apollo, X B trzydzieści osiem i na, osiemdziesiąt osiem i na końcu Kajo K dwa. Jeśli chodzi o drugą stronę, również mamy bardzo duży wybór kasków, kufry, a na dole krosy, dla, krosy i kłady dla naszych najmłodszych, czyli na kołach dziesiątkach, mini kłady elektryczne, samochodziki i kłady. Jeśli chodzi, wchodzimy teraz na piętro, proszę kamerę do przodu. Tutaj wchodzimy w część rowerową. I tutaj po prawej stronie mamy pokazane wszystkie akcesoria i części rowerowe w bardzo szerokim tutaj asortymencie. Jest tego naprawdę dużo. Bidony, torby, siodełka, zamknięcia. Jest tego naprawdę sporo. No i jak widzicie przed nami mamy bardzo dużo rowerów. Jesteśmy autoryzowanym dealerem Krossa i Rometa i w dziewięćdziesiąt procent naszej kolekcji stanowią te właśnie rowery. Poprosimy kamerę do przodu i pokazanie. Rowery trekkingowe, rowery elektryczne, rowery M T B, młodzieżowe, dziecięce. Mamy również trochę hulajnog. Tak, tu mamy rowery na dwudziestkach, na szesnastkach, hulajnogi, na dwudziestkach czwórkach, a z drugiej strony już typowe rowery M T B na kołach dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem i pół albo dwadzieścia dziewięć. To jest wszystko kolekcja albo Romet, albo Kross. Jeszcze troszeczkę mamy kolekcji z firmy Storm. A tutaj rowery damskie, czyli typowe damki z koszami lub bez. Tu mamy firmy również Storm lub Kross i oczywiście Romet. Zapraszam do przodu, wstaniemy jeszcze tutaj, proszę o zbliżenie po prawej stronie. Tu u góry jeszcze mamy rowery miejskie, trochę B M X-ów oraz tam mamy M T B, rowery damskie. Zapraszam na dół. A tutaj koło, koło pojazdu Frost znajduje się nasze biuro obsługi klienta, do którego zapraszamy zawsze naszych klientów w celu załatwienia wszelkich formalności. To by było na tyle. Oprowadziłem Was po naszej firmie. Zapraszam wszystkich na salon dwa kółka kropka p l. Bardzo, bardzo prosimy o subskrypcję na naszym kanale na YouTubie. Bardzo nam zależy na tym, aby nasz kanał prężnie się rozwijał i abyśmy mogli coraz większemu gronu osób pokazywać nasze filmy. Dziękuję za subskrypcję i zapraszam na salon dwa kółka kropka p l. Wysyłamy towary i pojazdy na cały kraj.